Luna i nówksiężyca w Bliźniętach. Halo, halo kochani! Jak wam mija nówksiężyca w Bliźniętach? Zgodnie z tradycją, w każdą pełnię i nów, nowe przygody Luni. Życzę pięknego czasu nowiu księżyca w Bliźniętach oraz portalu sześć, sześć i zapraszam do lektury. Luna i nówksiężyca w Bliźniętach. W miasteczku, gdzie ciche ulice i szepczące drzewa tworzą atmosferę spokojnej harmonii, nadchodzi nówksiężyca w Bliźniętach. To czas komunikacji, nowych pomysłów i intelektualnej stymulacji. Wszyscy mieszkańcy wyczuwają nadchodzącą zmianę, jakby powietrze samo w sobie było pełne potencjału i nieskończonych możliwości. Luna przygotowuje się na tę nową fazę. Nówksiężyca w Bliźniętach to dla niej czas na zainicjowanie nowych projektów i nawiązanie nowych kontaktów. Wiedząc, że jej myśli i słowa mają teraz szczególną moc, decyduje się wykorzystać ten moment do odkrycia nowych dróg i ścieżek. W noc nowiu, gdy księżyc skrywa się w ciemnościach, Luna wybiera się na spacer do małego gaju na skraju miasteczka. Tam, pod rozgwieżdżonym niebem, czuje, jak jej myśli nabierają jasności i przejrzystości. Staje przy strumieniu, którego szum przypomina jej o nieustannym przepływie energii i informacji. Luna siada na kamieniu nad brzegiem wody, zamyka oczy i pozwala, by myśli płynęły swobodnie. Wizualizuje nowe idee, projekty i kontakty, które chciałaby nawiązać. Każda myśl jest jak gwiazda, migocząca na niebie jej umysłu. Skupia się na tym, jak te myśli mogą połączyć się w całość, tworząc sieć możliwości i inspiracji. W ciszy nocy Luna zaczyna mówić do siebie, wypowiadając na głos swoje pragnienia i cele. Słowa unoszą się w powietrzu, mieszając się z delikatnym wiatrem, który przynosi ze sobą nowe pomysły i inspiracje. Jest to moment, w którym Luna czuje, jak jej słowa nabierają mocy, jakby wszechświat sam słuchał jej życzeń i odpowiedział na nie. Gdy otwiera oczy, widzi, że na niebie pojawił się cienki sierp księżyca. Jest to znak, że jej intencje zostały usłyszane. Luna wie, że teraz musi pielęgnować swoje pomysły i pracować nad nimi z determinacją i cierpliwością. Znów księżyca w Bliźniętach przynosi jej poczucie ekscytacji i oczekiwania, że przed nią otwierają się nowe drogi i możliwości. Z nową energią i jasnością umysłu Luna wraca do miasteczka, gotowa na nadchodzące wyzwania i przygody. Nówksiężyca w Bliźniętach dał jej impuls do działania, a ona wie, że teraz jest czas, aby wykorzystać ten potencjał do pełni. Kroczy naprzód, z ufnością, że jej słowa i myśli prowadzą ją w kierunku, który jest zgodny z planem wszechświata. Wróżbita Łukasz Wencka.